18 marca 1584 roku. Pionek szachowy wypada z drżących palców na marmurową podłogę. Dźwięk odbija się echem w komnacie Kremla jak dzwon pogrzebowy. W ciągu kilku sekund najbardziej przerażający człowiek w Europie łapie powietrze, drapiąc się po gardle, z oczami szeroko otwartymi z przerażenia. Ale oto, co oficjalne zapisy desperacko próbowały ukryć. Dwaj mężczyźni stojący obok Iwana Groźnego, gdy umierał, właśnie odkryli coś, co gwarantowało, że będą martwi przed wschodem słońca, gdyby przeżył jeszcze jeden dzień. Widzicie, każda książka historyczna mówi wam, że Iwan Groźny zmarł na udar podczas gry w szachy. Naturalne przyczyny, ciało starego tyrana w końcu się poddało, ale angielski dyplomata, który był świadkiem wszystkiego, napisał jedno słowo, które zmienia całą historię. Słowo, które było wygodnie ignorowane przez wieki. A kiedy radzieccy naukowcy otworzyli grobowiec Iwana w 1963 roku, to, co znaleźli w jego kościach, ujawniło spisek, przy którym gra o tron wygląda jak bajka dla dzieci. Ale żeby zrozumieć, dlaczego ktoś chciał śmierci Iwana wystarczająco mocno, by zaryzykować najbardziej skomplikowany zamach w historii Rosji, musicie wiedzieć, kim ten człowiek stał się w ostatnich miesiącach życia. Ponieważ na początku 1984 roku Iwan nie tylko umierał, przekształcał się w coś tak groteskowego, tak niebezpiecznego, że nawet jego najbliżsi sojusznicy wierzyli, że zabicie go może być aktem miłosierdzia. Pozwólcie, że nakreślę wam obraz władzy gnijącej od środka. W wieku 53 lat Iwan powinien być u szczytu swojej władzy. Zamiast tego świadkowie opisują stworzenie, które ledwo przypominało człowieka. Jerome Horsey, angielski dyplomata, który spędził prawie 20 lat w Moskwie, zostawił nam opisy, które czyta się jak coś z medycznego horroru. Ciało Iwana spuchło do monstrualnych rozmiarów, ale nierównomiernie. Jego genitalia powiększyły się tak groteskowo, że ledwo mógł chodzić, co zmuszało go do noszenia wszędzie w lektyce. Warstwy skóry odchodziły od jego ciała jak stara farba, a jego kręgosłup dosłownie zaczął się zlewać, kręg po kręgu, tworząc skręconą postawę, która sprawiała, że wyglądał jak znak zapytania, gdy próbował stać. I tu robi się naprawdę niepokojąco.
Kiedy ci radzieccy naukowcy przeanalizowali szczątki Iwana, znaleźli poziomy rtęci prawie 10 razy wyższe niż to, co powinno zabić normalną osobę. Nie ślady, nie pozostałości. Jego kości były praktycznie marynowane w rtęci wraz ze znacznymi ilościami arszeniku. Rtęci używano do leczenia syfilisu w XVI wieku, choroby, którą Iwan na pewno miał, sądząc po bliznach na kościach. Ale te ilości sugerują coś znacznie bardziej złowieszczego. Pomyślcie, co zatrucie rtęcią robi z człowiekiem. Nie tylko cię zabija, przepisuje chemię twojego mózgu po drodze na dół. Paranoja staje się twoim domyślnym stanem. Każdy cień kryje zabójcę. Każdy szept to spisek. Twoje wahania nastroju stają się tak gwałtowne, że świadkowie donosili, iż Iwan dosłownie toczył pianę z ust podczas swoich napadów wściekłości, trzęsąc się niekontrolowanie, wyrywając sobie kępy włosów. Daniel von Buchau, który nie miał powodu do przesady, opisywał, jak najmniejsza irytacja, sługa przynoszący zły kubek, drzwi zamykające się zbyt głośno, wprawiały cara w epizody, w których atakował każdego w pobliżu, gryząc ich jak wściekłe zwierzę. Ale fizyczny rozkład był tylko widocznym objawem. Prawdziwy horror ostatnich dni Iwana był psychologiczny, a wszystko sprowadzało się do jednego momentu, który roztrzaskał resztki zdrowego rozsądku w tym zatrutym umyśle. 16 listopada 1181 roku. Mniej niż 3 lata przed śmiercią. Iwan wchodzi do pokoju i widzi swoją ciężarną synową, Elenę Szeremietiewą, ubraną w coś, co uważa za niestosowne. Może jej sukienka pokazywała za dużo kostki, może nie miała odpowiedniego welonu. Dokładny szczegół nie ma znaczenia, ponieważ to, co stało się potem, zmieniło historię Rosji na zawsze. Iwan zaatakował ją z taką dziką przemocą, że na miejscu poroniła. Kiedy jego syn, również o imieniu Iwan, jego dziedzic, przyszłość dynastii, wbiegł, by obronić żonę, konfrontacja eksplodowała. Według papieskiego wysłannika Antonio Possevino, który przesłuchiwał świadków natychmiast po zdarzeniu, młodszy Iwan wykrzyczał coś, co podpisało jego wyrok śmierci. Moją pierwszą żonę uwięziłeś w klasztorze bez powodu. Zrobiłeś to samo z moją drugą. A teraz uderzasz trzecią, powodując śmierć syna, którego nosi w łonie.
Starszy Iwan zawsze nosił laskę z żelaznym okuciem, swoją osobistą broń, której używał do bicia dworzan, którzy mu się nie podobali. W tym momencie wściekłości zamachnął się nią na głowę syna. Zaostrzony żelazny koniec trafił w skroń młodszego Iwana z mokrym trzaskiem, który świadkowie słyszeli podobno w następnym pokoju. To, co nastąpiło, to 5 dni agonii. Młodszy Iwan nie zmarł od razu. Umierał, krwawiąc z mózgu, czasem na tyle przytomny, by wybaczyć ojcu, czasem krzycząc z bólu. Starszy Iwan nie opuszczał jego łoża. Possevino zapisał tę scenę. Wściekłość ojca zniknęła, bladł ze strachu, drżąc w całkowitym szoku. Wykrzyknął: zabiłem mojego syna! I rzucił się, by go pocałować, zlewając krew płynącą z głębokiej rany. Płakał, szlochał, wzywał lekarzy. Ale oto szczegół, który ujawnia wszystko o stanie psychicznym Iwana. On nie tylko rozpaczał, on odgrywał rozpacz jak przedstawienie teatralne. Uderzał głową o podłogę tak mocno i tak wielokrotnie, że na czole zrobił mu się trwały odcisk. Padał na twarz przed ikonami na całe godziny, tworząc dziwaczny spektakl, w którym najbardziej przerażający człowiek w Rosji publicznie się poniżał, a chwilę później nakazywał egzekucję kogoś za to, że na niego źle spojrzał. To nie była normalna żałoba. To było całkowite psychologiczne pęknięcie człowieka, którego cały światopogląd właśnie implodował. Iwan spędził całe swoje panowanie w paranoi na punkcie sukcesji, na punkcie zdrajców próbujących zniszczyć jego dynastię. Stracił tysiące ludzi za samo podejrzenie o nielojalność. A potem, w jednym momencie niekontrolowanej wściekłości, stał się tym, czego najbardziej się obawiał: niszczycielem własnej linii krwi. Od tamtej chwili aż do śmierci Iwan żył zasadniczo w dwóch rzeczywistościach jednocześnie. W jednej wciąż był groźnym carem, tworząc wielkie plany polityczne, negocjując angielską narzeczoną, grożąc swoim wrogom. W drugiej był nawiedzany przez niekończącą się paradę swoich ofiar, przekonany, że każda fizyczna dolegliwość jest karą Bożą, każdy ból wiadomością od syna, którego zamordował. Duchów robiło się tłoczno. Do 1084 roku liczba ofiar Iwana nie była po prostu wysoka, była kreatywnie, sadystycznie astronomiczna.
Podczas okresu, który nazwał opryczniną, od 1165 do 1572 roku, Iwan zasadniczo wypowiedział wojnę własnemu ludowi. Jego osobista armia odzianych na czarno zabójców, opryczników, jeździła na koniach ozdobionych odciętymi psimi głowami i miotłami, symbolami wywąchiwania i wymiatania wrogów cara. Tyle, że wrogowie oznaczali każdego, kogo Iwan wskazał w dowolny wtorek. Metody tortur nie były tylko okrutne, były sztuką performance'u. Ludzi gotowano żywcem w gigantycznych kotłach, podczas gdy ich rodziny były zmuszane do patrzenia. Innych nabijano na pale zaprojektowane tak, by utrzymać ich przy życiu przez dni, ich ciężar powoli wbijał drewno w ich ciała. Niektórych zaszywano w skóry niedźwiedzi i rzucano psom myśliwskim. Innym wyrywano żebra jedno po drugim, gdy byli jeszcze przytomni. Podczas przesłuchań oprycznicy systematycznie usuwali części ciała, języki, palce, genitalia, nie dla informacji, ale dla rozrywki Iwana. Ale nic nie mogło się równać z Nowogrodem. W styczniu 1570 roku ktoś szepnął Iwanowi, że miasto Nowogród może rozważać przejście na stronę Litwy. Żadnych dowodów, żadnych poszlak, tylko szept. Reakcją Iwana było osobiste poprowadzenie 1500 żołnierzy do miasta na 5 tygodni metodycznej rzezi. Pierwszymi ofiarami byli duchowni. Księży i mnichów zebrano, bito pałkami, aż pękły im czaszki, a potem wrzucano do masowych grobów, gdy jeszcze oddychali. Potem przyszła kolej na kupców i szlachtę. Otrzymali specjalne traktowanie. Rodziny wiązano razem liną, obciążano kamieniami i wrzucano do lodowatej rzeki Wołchow. Gdy wypływali, łapiąc powietrze, żołnierze w łodziach wpychali ich z powrotem pod wodę włóczniami i tyczkami. Matkom próbującym unieść swoje dzieci nad wodę łamano ręce wiosłami. Liczba ofiar śmiertelnych różni się w zależności od źródła. Od 2000 do 60 tysięcy ludzi. Ale oto liczba, która ma znaczenie. Kiedy poborcy podatkowi przybyli do Nowogrodu w następnym roku, nie mogli znaleźć wystarczającej liczby żywych ludzi, aby zapłacić. Całe miasto zostało zasadniczo usunięte z egzystencji. Do 1184 roku każda z tych śmierci ciążyła na chorym umyśle Iwana. Zaczął prowadzić listy, synodyki, jak je nazywano, zawierające nazwiska ludzi, których kazał stracić. Ponad 3000 nazwisk, które pamiętał. Wysyłał te listy do klasztorów ze złotem, błagając mnichów o modlitwę za dusze swoich ofiar.
Pomyślcie o tej psychologii przez chwilę. Był na tyle przytomny, by pamiętać konkretne nazwiska, konkretne twarze, ale nie na tyle stabilny, by przestać dodawać do listy. Tymczasem jego ciało obwieszczało swój rozkład wszystkim wokół. Rtęć i syfilis stworzyły koktajl objawów, który przekształcił cara w coś z średniowiecznego koszmaru. Jego stawy spuchły tak bardzo, że palce wyglądały jak kiełbaski. Na jego twarzy losowo pojawiały się czyraki, które pękały podczas spotkań państwowych, cieknąc ropą na jego wyszukane szaty. Zrośnięcie kręgosłupa zmuszało go do chodzenia bokiem, z głową na stałe przechyloną pod nienaturalnym kątem. Ale to zmiany w zachowaniu naprawdę przerażały jego dwór. Iwan zawsze był nieprzewidywalny, ale teraz jego wahania nastroju nie miały żadnej logiki. Mógł spokojnie dyskutować o polityce podatkowej, a potem nagle zacząć krzyczeć o niewidzialnych wrogach w ścianach. Zamawiał wyszukane uczty, a potem w połowie oświadczał, że jedzenie jest zatrute i kazał stracić kucharzy. Kiedyś spędził 3 godziny, wyjaśniając swojemu skarbnikowi, dlaczego szmaragdy mogą wykrywać kłamstwa, a 5 minut później zapomniał o całej rozmowie. Angielskie powiązanie dodaje kolejną warstwę do tego szaleństwa. Nawet gdy jego ciało się rozpadało, Iwan miał obsesję na punkcie poślubienia Lady Mary Hastings, angielskiej szlachcianki z krwią Plantagenetów. Wysłał swojego ambasadora Fiodora Pisiemskiego do Anglii z konkretnymi instrukcjami. Zdobądź jej wymiary, zamów portret i to prawda, oceń, czy ma dobre zęby. Kiedy Pisiemski w końcu spotkał Mary Hastings w maju 1963 roku, wysłał raport, który czyta się jak inspekcja bydła. Księżniczka jest wysoka, szczupła i ma białą skórę. Ma niebieskie oczy, jasne włosy, prosty nos, a jej palce są długie i zwężające się. Królowa Elżbieta, która nie miała zamiaru wysyłać angielskiej szlachcianki za mąż za tego gnijącego szaleńca, ciągle szukała wymówek. Mary miała blizny po ospie, Mary była chora, Mary rozważała zostanie zakonnicą. Każda wymówka kupowała więcej czasu, mając nadzieję, że Iwan po prostu umrze, zanim skończą jej się opóźnienia. Ale oto dlaczego ta obsesja małżeńska miała znaczenie. Borys Godunow, szwagier Iwana i przyszły car, widział to angielskie małżeństwo jako bezpośrednie zagrożenie. Gdyby Iwan spłodził kolejnego dziedzica z angielską narzeczoną, zniszczyłoby to drogę Godunowa do władzy.
Bogdan Bielski, kompan Iwana od kieliszka i najbliższy powiernik, miał podobne obawy. Obaj mężczyźni wiedzieli, że paranoja Iwana może w każdej chwili obrócić się przeciwko nim, a angielska królowa szepcząca mu do ucha sprawiłaby, że ta chwila nadeszłaby szybciej. Wtedy, 3 dni przed śmiercią Iwana, wydarzyło się coś, o czym historycy debatują od stuleci. Według jednego ze źródeł, spornego, ale uporczywego, Iwan próbował zgwałcić Irinę Godunową, siostrę Borysa Godunowa i żonę ocalałego syna Iwana, Fiodora. Jej krzyki sprowadziły Bielskiego i Godunowa. Znaleźli Iwana atakującego ją, odciągnęli go i w tym momencie obaj mężczyźni zdali sobie sprawę, że właśnie podpisali własne wyroki śmierci. Iwan nie tolerował świadków swoich upokorzeń. Niezależnie od tego, czy ten konkretny incydent miał miejsce, czy nie, do marca 1784 roku atmosfera na Kremlu była wybuchowa. Iwan wezwał astrologów, aby przepowiedzieli jego przyszłość, a oni popełnili fatalny błąd. Powiedzieli mu prawdę. Mieli powiedzieć, że umrze 18 marca. Odpowiedź Iwana była przewidywalna. Obiecał, że każe ich wszystkich spalić żywcem 19 marca, jeśli się mylą. Nadszedł 18 marca, a Iwan czuł się zaskakująco lepiej. Wziął kąpiel, długą rosyjską banię, która wydawała się łagodzić jego spuchnięte stawy. Wyszedł w świeżym lnie, wyglądając na bardziej przytomnego niż od tygodni. Nawet żartował z dworzanami, dyskutując o swojej kolekcji klejnotów z energią, która sprawiła, że niektórzy zastanawiali się, czy astrologowie rzeczywiście spłoną jutro. Tego popołudnia Iwan wezwał Horseya, aby odwiedził jego skarbiec. To, co nastąpiło, było jedną z najbardziej dziwacznych scen w zapisanej historii. Umierający car, ledwo zdolny ustać, wygłosił chaotyczny wykład na temat mistycznych właściwości kamieni szlachetnych. Podniósł turkusy i położył je na dłoni, obserwując, jak zmieniają kolor. Widzisz? Pokazują swoją moc przez zmianę czystego koloru na blady, oznajmiają moją śmierć, powiedział Horseyowi. Kamienie, nalegał, mogły wykryć truciznę w jego ciele.
Przechodził przez swoją kolekcję kawałek po kawałku. Rubiny były kados najbardziej komfortowe dla serca, wigoru mózgu i pamięci człowieka. Szmaragdy były wrogiem nieczystości. Szafiry zachowują i zwiększają odwagę, radują serce. Wtedy nagle w połowie zdania upadł. Mdleję, zabierzcie mnie do innego razu, wydyszał. Wiele godzin później, gdy słońce zaczęło zachodzić, Iwan zawołał o szachownicę. Chciał zagrać partię. Bogdan Bielski i Borys Godunow stali obok niego, gdy zaczął układać figury. Według niektórych relacji uczył Bielskiego nowego otwarcia. Według innych był już kilka ruchów w grze. I wtedy to się stało. Iwan krzyknął. Świadkowie nie zgadzają się co do tego, co dokładnie powiedział. I upadł na plecy. Figury szachowe rozsypały się po podłodze. Natychmiast wezwano lekarzy, ale zanim przybyli, najbardziej przerażający władca Rosji był martwy. Oficjalna przyczyna: udar apoplektyczny. Pękło naczynie krwionośne w mózgu, zabijając go na miejscu. Sprawa zamknięta. Z wyjątkiem tego jednego słowa, które Jerome Horsey napisał w swoim prywatnym sprawozdaniu. Uduszony. Jedno słowo, które zmienia wszystko. Horsey nie był skłonny do dramatycznej fikcji. Był kupcem, dyplomatą, któremu zależało na dokładnym raporcie. Kiedy napisał, że Iwan został uduszony i całkiem martwy, albo zapisywał to, co widział, co słyszał, albo w co wierzył. I był w pozycji, by wiedzieć. Był tego dnia na Kremlu. Pomyślcie o scenariuszu. Iwan siedzi przy szachownicy. Bielski i Godunow stoją tuż obok niego, wystarczająco blisko, by go dotknąć. Obaj mężczyźni wiedzą, że są skazani na śmierć. Obaj mają dostęp, obaj mają motyw. Gdyby jeden z nich przycisnął poduszkę do twarzy Iwana lub owinął sznur wokół jego gardła, podczas gdy drugi by go przytrzymał, kto by ich powstrzymał? Kto by to zgłosił? Kto by w ogóle chciał? Rtęć w organizmie Iwana dodaje kolejną możliwość. Być może był powoli truty od miesięcy, a 18 marca był po prostu dniem, w którym zwiększono dawkę. A może zatrucie było medyczne? Masywne dawki rtęci do leczenia syfilisu i ktoś po prostu zadbał o to, by nie wyzdrowiał po ostatnim leczeniu. W ciągu kilku minut po śmierci Iwana Borys Godunow przejął kontrolę. Bez chaosu, bez zamieszania. Prawie jakby to było zaplanowane. Fiodor, ocalały syn Iwana, został natychmiast ogłoszony carem.
Ale wszyscy wiedzieli, że był niepełnosprawny intelektualnie, być może głuchy, całkowicie niezdolny do rządzenia. Godunow będzie rządził przez niego, a po śmierci Fiodora w 1498 roku Godunow sam sięgnie po tron. Astrologowie, nawiasem mówiąc, nie zostali spaleni żywcem. Mieli rację. W końcu. 18 marca. Dokładnie tak, jak przewidzieli. Zastanawiające, czy wiedzieli coś więcej niż to, co mówiły im gwiazdy. Ciało Iwana zostało szybko przygotowane do pochówku. Żadnej autopsji, żadnego śledztwa. W ciągu 3 dni został pochowany w Soborze Archangielskim, zabierając swoje tajemnice ze sobą. Minęłoby prawie 400 lat, zanim ktokolwiek znów zajrzał do tego grobowca. A to, co znaleźli, rodziłoby więcej pytań niż odpowiedzi. Te poziomy rtęci, dziesięciokrotność dawki śmiertelnej, nie mogły się nagromadzić przypadkowo. Ślady arszeniku sugerowały wiele środków trujących. Uszkodzenia szkieletu wykazały lata syfilisu zżerającego jego kości. Jego zęby, co dziwne, były w idealnym stanie. Tak doskonałe, że niektórzy naukowcy uważają, że mogły zostać wymienione, choć XVI-wieczna stomatologia sprawia, że wydaje się to niemożliwe. Ale kości nie ujawniają wszystkiego. Nie pokazują momentu, w którym spadł pionek szachowy. Nie uchwyciły ostatniego oddechu, przerwanego zbyt wcześnie. Nie wyjaśniają, dlaczego angielski świadek napisał to jedno potępiające słowo. Uduszony. Bezpośrednie następstwa były dokładnie takie, jakich można by oczekiwać po królobójstwie, jeśli tym właśnie było. Godunow poruszał się z chirurgiczną precyzją. Potencjalni rywale zniknęli. Zapisy zostały przepisane, narracja ustalona, naturalna śmierć, tragiczna, ale nieunikniona. Każdy, kto mógłby zakwestionować tę wersję, został przeniesiony na odległe stanowiska lub uległ wygodnym wypadkom. Sama Rosja prawie umarła wraz z Iwanem. Dynastia Rurykowiczów, która rządziła przez 700 lat, kulejąco trwała jeszcze przez 14 lat pod rządami Fiodora, zanim ostatecznie się zakończyła. To, co nastąpiło, to wielka smuta. 15 lat wojny domowej, głodu i obcej inwazji, która zabiła 1/3 populacji Rosji.
Dziedzictwem Iwana nie byli tylko ludzie, których zamordował. Był nim całkowity upadek państwa, które tak desperacko próbował zachować. Ostatnia chora ironia. Iwan spędził całe życie w paranoi na punkcie końca swojej dynastii, na punkcie wrogów niszczących jego linię krwi. Torturował i stracił tysiące, aby temu zapobiec. Ożenił się 8 razy, próbując zapewnić sobie dziedziców. Stworzył cały system terroru, aby chronić swój tron. A na końcu sam wszystko zniszczył jednym machnięciem żelaznej laski w głowę własnego syna. Dziś imię Iwana jest synonimem tyrańskiego szaleństwa. Ale to prawie nie oddaje tego, kim naprawdę był. Był człowiekiem, który zamienił okrucieństwo w sztukę rządzenia, który uczynił terror systemem rządów. Jego śmierć, czy to przez udar, truciznę, czy uduszenie, była tylko ostatnią sceną w życiu, które stało się koszmarem na jawie dla wszystkich wokół niego. Kiedy odwiedzający Kreml przechodzą dziś obok jego grobu, stąpają po ciele, które zawiera wystarczająco dużo rtęci, by zabić 10 ludzi, kościach skręconych przez chorobę i przemoc oraz tajemnicach, które nigdy w pełni nie wyjdą na jaw. Ale być może najbardziej przerażającą prawdą nie jest to, jak Iwan umarł, ale to, że do 18 marca 1584 roku prawdopodobnie nie było w Rosji ani jednej osoby, która chciałaby, żeby żył. Obraz Ilji Repina uchwycił to wszystko w jednym ujęciu. Iwan tulący swojego umierającego syna, z oczami szeroko otwartymi ze świadomością, że stał się potworem, którego zawsze się obawiał. Ten obraz był atakowany i dewastowany 3 razy, ostatnio w 2018 roku, jakby ludzie nie mogli znieść widoku tego, co absolutna władza robi z ludzką duszą. Ale musimy patrzeć, ponieważ Iwan nie urodził się potworem. Został nim uczyniony, dawka rtęci po dawce rtęci, morderstwo po morderstwie, aż nawet jego śmierć stała się tylko kolejną nierozwiązaną zbrodnią w panowaniu na nich zbudowanym. Jego ostatnie spójne słowa, według legendy, były instrukcjami dla jego syna Fiodora. Bądź łagodny, unikaj wojen, zmniejsz podatki, uwolnij więźniów. Wszystko, czym Iwan nigdy nie był, czego nigdy nie zrobił. Nawrócenie na łożu śmierci, które nadeszło około 40 lat i 60 tysięcy trupów za późno. Ale Fiodor nie słuchał. Nawet nie potrafił zrozumieć.
A gdzieś w tej komnacie z rozsypanymi szachami, gdy lekarze udawali, że sprawdzają puls, którego wiedzieli, że nie znajdą, Borys Godunow już planował swój następny ruch. Gra się nie skończyła. Dopiero się zaczynała.